Czołem, czołem, Kromka z Rosołem. Witajcie moi mili w kolejnym materiale na kanale. E, Jako że wszyscy jesteśmy w przerwie świątecznej najprawdopodobniej, bo po Wigilii chyba to wrzucam. Wszyscy jesteśmy roztyci, grubi strasznie, tak jak mój czat z tej, stro- z tej strony. Tak, robimy opening na czacie. sto pakietów, moi drodzy, na czacie, na live'ie dla was otwieramy. Także, moi drodzy, nie przedłużam, bo będzie tego bardzo dużo. Nie będę się rozwodził nad każdym z nich, bo jest ich sto. Zobaczymy, ile nam wypadnie każdego rodzaju, bo jeden z moich widzów na czacie, Duki, pozdrawiam Dukiego, będzie zapisywał po prostu wartość tych skinów, więc zobaczymy, ile legendarnych ze stu wypadnie. Łapka w górę obowiązkowo, muszę się bardziej kreatywnie nauczyć wymuszać lajki. No i co? I lecimy. Pierwszy alfa pack, tylko szybciej to powinno się przetwarzać. Pierwszy alfa pack, alfa pack zwykły, Red Crow. Lecimy dalej. Tak jak mówię, musimy złapać flow. Musimy złapać flow. Kwaśny deszcz to nie jest to flow, które chcę na pewno złapać. Kolejny alfa pack. Kolejna droga mleczna. Niezwyczajny, co prawda, ale nie miałem wcześniej. Dobrze, moi drodzy, mamy pierwszy niebieski i jest to duplikat. Także zaczyna się bardzo, bardzo dobrze. Dajcie mi znać, moi drodzy, w komentarzach, jak wam minęły święta, czy jesteście usatysfakcjonowani z prezentów, które dostaliście od mam. O, ulala. Szanowni Państwo, proszę bardzo. <laughs> I to jest skin, którego będę używał. Bo to jest thermite, bo to jest czarny lód. Szczerze mówiąc, w ogóle nie jaram się tymi czarnymi lodami. Wiem, że teraz wszyscy będą pisali wow, czarny lód, wow, niesamowity czarny lód. No ale jest jakieś takie coś, że warto było może otwierać te paczki, nie? W każdym razie. Voila. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Kolejny, zwyczajny. School Rain. O matko, jakie to stare. School Rain. Gdzieś tutaj z prawej strony albo z lewej powinni dodać... O, to jest nawet fajne. Powinni dodać to, ile tych alfapaków jeszcze zostało do otworzenia, żebym nie musiał się cofać i budować napięcia, kiedy będzie na przykład ostatnia dziesiątka. E, także lecimy. Przekażcie mi swoją energię, przekażcie mi swoją energię.
Powiem wam, że dropienie tych czarnych lodów robi się odrobinę nudne już. Nie wiem, w ilu udało się te Black Ice'y. W dziesięciu. Na dziesięć paczek wypadły dwa Black Ice'y. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie. Miło było was gościć. Trzymajcie się, do usłyszenia. Pa, pa. Lecimy dalej. Widzę. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Trzeci Black Ice byłoby już przegięciem, ale nie jest źle. Nie jest źle. Dobrze, lecimy dalej. Ju, już widzę, że ten odcinek ma bardzo dobry potencjał tytułowy. No, no też okej, chociaż nie gram ani kapkanem, ani, ani, ani taczanką, ale no niech będzie ten fiolet. Jak na razie stosunek fioletów do zwykłych jest całkiem niezły i nawet mimo wszystko tych duplikatów aż tak dużo nie wypada. <clears throat> Lecimy dalej. Mam nadzieję, Duki, że nadążasz za spisywaniem. Eee, pyk. Kolejny niezwyczajny. Zygota. A wiecie, co to jest zygota? To jest coś e, związanego z e, plemnikiem i z, z jajeczkiem, w sensie z, z komórką jajową. Tam to jest chyba jakieś dzielenie, jakieś takie różne dziwne rzeczy. Nie pamiętam dokładnie ze szkoły już jak to było. Zarodnik, fajny, lubię takie pstrokate rzeczy. Lubię pstrokate i też ostatnio zauważyłem, że bardzo spodobały mi się skiny całkowicie czarne. Albo białe, bo też są takie uniwersalne, więc mam ułożone na wszystkie bronie, tak z marszu. Chyba teraz w tym momencie czarny skin. Niebieski, pierwszy niebieski. O, kameleon, już chyba, nie wiem, piąty raz ten kameleon mi dropi. Także nic niesamowitego. Ale czekam na może jakąś legendarną. W sumie dajcie mi w komentarzach, czy wymienili, czy wymienilibyście skin legendarny na dwa albo trzy Black Ice'y, bo to jest też ciekawe. Czaty też możecie dać znać w sumie. E, dobrze. Let's go dalej. No tak średnio. O! To jest nawet taki bieda Black Ice, można powiedzieć. To w sam raz dla moich czatów aktualnie. Tak jak jaki bieda Black Ice, no bo po co im coś więcej, nie? Także bieda Black Ice dla was czaty, w sensie na, na Twitchu, bo YouTube'owe czaty szanuję. Uwaga, drugi niebieski. Hindernis. Powiem szczerze, że pierwszy raz widzę ten skin. E, może dlatego też jest rzadki. Ale bez szału jakiegoś. Kolejny.
<laughs> No ewidentne trollololo jest. Ewidentne trollololo jest. Okej, Skull Rain. Lecimy kolejne. A, falujące. Aż dziwię się, że nie miałem tego wcześniej. No tego na pewno. No zarodnika już pięć razy chyba wydropiłem. Szanowni Państwo, pierwszy legendarny w moim największym openingu na YouTubie to Caveira. Ja pierdzielę. Ale gówno. <laughs> Caveira, come on. Jezus Maria, najgorsze co można, najgorsze co mogło wypaść. Swoją drogą, jeśli macie zamiar pisać tam gdzieś w komentarzach Kromka, wydajesz pieniądze na openingi, zmieniłeś się, nie jesteś taki jak kiedyś, <clears throat> to spieszę z wyjaśnieniem, że, szanowni państwo, w Rainbowle nie można kupić e, pakietów za prawdziwe pieniądze. Tych normalnych. Trzeba po prostu grać w grę. Co z jednej strony jest bardzo fajne, bo nie ma możliwości kupowania sobie, tylko faktycznie trzeba grać. A z drugiej strony jest trochę upierdliwe, jak trzeba wbić sto tysięcy renownu, żeby sobie zrobić opening alfa paków. Za sto tysięcy kupuje, za sto tysięcy renownu kupuje się dwadzieścia pięć alfa paków. To możecie sobie przeliczyć, ile kutabaniłem tych punktów, żeby można było tutaj coś takiego wam teraz zrobić. Dobrze, lecimy dalej. Jak na razie oczywiście większość tych niebieskich. Nie wiem, czy wspominałem, ale na Nok i na Smoke'a mam Black Ice'a, który mi wypadł pięć minut temu. Chyba wspominałem. W każdym razie, kolejny zwyczajny Mauai. Na Termite'a też mi wypadł Black Ice. Nie wiem, czy państwo pamiętają. Nie wiem, czy wspominałem. W każdym razie wspomnę teraz. O, kolejny lód. Jak moja szanowna, czcigodna małżonka otwierała kiedyś jednego alfa paka, to z tego alfa paka wypadł lód. Tak. Miałem potem przesrane przez pół wieczoru, że... No nieważne. W każdym razie, kolejny, zwyczajny. Wypadł mi korkociąg. O proszę. Wypadł mi korkociąg. No dobrze. Next. Jezus, znowu duplikat i znowu sapien. Zobaczmy, moi drodzy, sześćdziesiąt dwa. Jesteśmy prawie w połowie, czyli jeszcze dwanaście pakietów. Jestem bardzo ciekaw statystyki, e, która jest na razie z tych wypadnięć. Oczywiście nie jest ona na korzyść jakiegokolwiek otwierania czegokolwiek i podejrzewam, że gdyby paczki kosztowały prawdziwe pieniądze, to nigdy w życiu nie kupiłbym stu pakietów, żeby móc coś takiego otworzyć. Chyba że faktycznie byłby w grze jakiś rynek. No to wtedy można byłoby jakoś teoretycznie traktować to jako inwestycję. Tak samo jak wychodzą pakiety, które można kupić za prawdziwe pieniądze eventowe, to nigdy nie kupuję całej kolekcji, tylko zazwyczaj te dziesięć, żeby móc wam coś nagrać i żeby nie wyjść na totalnego kretyna, że wydaje pieniądze na skórki w grze komputerowej. Ale zaczynam się trochę niepokoić. Zaczynam się trochę niepokoić, bo jest zdecydowanie za dużo zwyczajnych. Ja, ja jednak jestem genialnym człowiekiem, nie wiem czy... Ja jednak jestem genialnym człowiekiem, nie wiem, czy zauważyliście. Eee... Chibi Blitza. Okej. Aktualnie jeśli chodzi o zawieszki, to mam kaczkę. Mam kaczkę, miałem też krokodyla z uwagi na Kromkodiles, na nasz zespół. Nie wiem, czy... Black Ice'ik. Szanowni Państwo, Black Ice'ik. To jest Black... To jest, to jest to. To musi być Black Ice'ik. Nie jest Black Ice'ik, ale ładne. Tylko kurde, czemu nie do głównej broni? Ja pistoletami to gram tyle, co kot napłakał. No ale no niech będzie, no. Niech będzie. Cokolwiek by się tak naprawdę nie stało, to te Black Ice'y uratowały tutaj trochę sytuację. Tylko teraz już z tych emocji, bo ten odcinek jest tak niesamowicie emocjonujący. Zapomniałem, czy wypadły dwa albo trzy. Czaty teraz pewnie napiszą na streamie, czy wypadły dwa albo trzy. Więc za chwilkę się dowiemy. A chyba że protestują i się nie dowiedzą, bo są zazdrosnymi pindolami w tym momencie. Bo mi wypadają Black Ice'y, a im nie. No. Dwa. Dwa. Dwa Black Ice'y. No to powiem wam szczerze, że jakiegoś takiego super ekstra statystyki nie ma z tymi Black Ice'ami, jak na pięćdziesiąt otworzonych. Chyba że teraz będzie trzeci. Nie ma trzeciego, ale zakonnik też jest spoko. Róg to też operator, którym gram. Więc wezmę. Pozdrawiam szanownych państwa. Kocham was. Życzę udanego Sylwestra przede wszystkim. Jestem, no, co ja mogę więcej powiedzieć? Co ja mogę więcej powiedzieć? Bawmy się dalej. I to do Sledge'a, i to do y, Thatchera, czyli do operatorów, którymi bardzo często się raczę. Bardzo, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. <clears throat> Let's go next. Zwyczajny. E, kwaśny deszcz. Ile jeszcze zostało? Jeszcze połowa. No to <clears throat> jeżeli nie wypadną jeszcze z trzy Black Ice'y, to będę ewidentnie nieusatysfakcjonowany tym openingiem i najprawdopodobniej nie wrzucę go na YouTube'a. Druga legendarka. Druga legendarka, szanowni państwo. Jeszcze sprawdzę, czy się wszystko nagrywa. Na szczęście tak. Drugą legendarką jest...
Kuźwa, jakiś kask, nie? No ale dobra, dok. Dokiem też gram, więc jakby nie było, niech będzie. Spoko. Jest spoko. Czyżby czwarty Black Ice'ik? Czyżby czwarty Black Ice'ik, szanowni państwo? Ej, serio. Pokczempik totalny. LOL? No dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej. Wiecie, słuchajcie, szanowni państwo, no tak to jest być youtuberem. Tak to jest być youtuberem. No, korkociąg już mam drugi raz, po prostu, no tutaj gra ewidentnie widzi, że ma do czynienia z graczem ambitnym, z graczem stylowym, stylowo ubranym. No i ona stara się po prostu w jakiś sposób dopasować tutaj do, do mojego playstylu, dlatego te wystrzałowe cztery Black Ice'y już wypadły. Kolejny, kasetowy. Mamy duplikat, lecimy dalej, nie przedłużamy. Materiał już ma czternaście minut, tak żeby nie miał dwudziestu, bo wtedy nikt tego nie obejrzy. Lecimy dalej, otwieramy. Kolejny zwykły, co teraz wypadnie? Oahu, to taki bardziej chyba hawajski. Niebieski, kolejny skin niebieski, Pablo. Nikt już chyba nie gra glazem w tej grze. Gratulacje Ubisoft. Nie interesuje mnie to. To i po raz dziesiąty kameleon wypada, tym razem jednak na inną broń. Inną broń boczną, więc nie ma duplikatu. Kolejny zwykły, kolejny lód, bieda, Black Ice. Och, już się gubię w tych skinach e, takich lodowych. Tak swoją drogą, nie pamiętam, czy są jakieś skiny... Kolejny Iceman tym razem. Czy są jakieś skiny ogniste takie, nie? Bo jest Black Ice, to ciekawe, czy jest, nie wiem, White Fire na przykład. Kolejny zwykły. E, strzelba. Nie gram strzelbami, tym bardziej na doku ani na ruku. Chibi Thermite'a. Szanowny Ubisoft, poproszę Chibi kromki chleba. Jestem jedynym youtuberem w Polsce, który nagrywa tą fantastyczną grę. Proszę mnie uhonorować, proszę dać mi chibi. Kolejny. Grzyb. Duplikat. Kolejny zwykły. Pistolet, robotyka. To już było. I nie wróci więcej. Swoją drogą, moi drodzy, jakie macie postanowienia y, noworoczne? Dajcie mi znać, napiszcie. Kurde. Ej, co jest? Z tych niebieskich głównie co wypada to chibi? Kolejny niebieski. O, no i fajnie. No i super, no i ekstra. Dok, las, Europa Środkowa. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, bardzo mi się to podoba. Black Ice'ik, Black Ice'ik, Black Ice'ik.
Nawet mi was nie żal. Nawet mi was nie żal. <laughs> Fuck this shit, I'm out. Ile nam jeszcze zostało? dziewiętnaście. Kurde. Lecimy. O, ciasteczka. Lecimy dalej. Fiolecik. O, ale tego już mam. Kurde, a to jest bardzo ładny skin. I ja właśnie teraz sobie przekonałem, yy, przypomniałem, że mogę go na Łamaja nałożyć. To jest jeden z ładniejszych skinów. W zasadzie każdy, każdy skin, który ma jakąś teksturę, bardzo mi się podoba. Ta, tej, tą już trafiam chyba trzeci raz. A tamten skin jest taki e, skórzany, nie? Z takimi złotymi nićmi, e, które łączy to wszystko. Kolejny legendarny. Nie wiem, co on ma na głowie. To tak trochę Star Warsowo. Ale niechaj będzie. Niechaj będzie. Feniks. Let's go. Już tak trochę, moi drodzy, nadganiam White Noise, czyli czapeczka się różni, żeby nie robić tego filmu jakiegoś zbyt długiego. M T P Alpejski. Niech ujdzie. Niech będzie. Kolejny. Skull Rain. Był duplikat. Dziewięć ostatnich. Także, moi drodzy, legendarny. Cóż to będzie? Kuźwa, dostałem buta z za jakąś zawieszką, nie? Time to kick ass. Ale fajna, ładna. Fajna, ładna. Osiem. Kwaśny deszcz. Siedem. Chibi Valkyrie. Duplikat. Sześć. Przepraszam, musiałem zerknąć. Sześć. Potrójna spirala. Pięć. Było. Cztery. No, nawet fajne. Ale shotgunem nie gram na Valkyrie, zdecydowanie. Trzy. Kolejny lód. Jezus Maria, same Black Ice'y wypadają. Ostatnie dwa. Dwa. Kolejna Chibi. No i szanowni państwo, ostatni e, Alpha Pack ze stu. Czy zakończymy, czy zakończymy to z przytupem? Uwaga! Czy zakończymy to z przytupem? Nie zakończyliśmy. To jest, to jest w ogóle fioletowe? To jest fioletowe?
Dajcie spokój. Także moi drodzy, mam nadzieję, że zrobiłem wam dobrze po świętach. Tak troszkę mówię, na luzie, tutaj integracyjnie, z czatem, z wami. Pięć Black Ice'ów, wydaje mi się, że całkiem nieźle to wyszło. Natomiast jeżeli jesteście ciekawi, ile ogólnie jakich skinów wyszło w sensie rzadkości ze stu, to gdzieś tam na górze macie adnotację, którą dodam w postprodukcji. Wy czaty na Twitchu tego nie widzicie. Także moi drodzy, bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, Kromka gada, radzi, nigdy was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Bye bye. Pa pa.